Hey, it's nice to meet you. Hey, so good to see you.
Poranna kawa z widokiem na zbiornik wody, na zalew Pilchowicki. Zdecydowanie nie z lokalnej kafejki, bo ta nie istnieje. Dworzec jest opuszczony.
Musieliśmy przywieźć swoją kawę, swoje łóżko, no ale widok mamy.
Hey, so good to see you. Hey, it's a brand new day.
Oczywiście tory są oryginalne. Powiedziałbym, że w całkiem niezłym stanie. Na wielu z nich widać datę produkcji, miejsce produkcji. A tam dalej jest most kolejowy.
Hey, so good to see you.
I tutaj ciufcia wjeżdżała, zatrzymywała się na tym małym lokalnym dworcu, który dzisiaj jest już nieczynny, ale oczywiście można wejść. Jak widać, niektórzy korzystają z niego dosyć imprezowo, ponieważ całe wnętrze jest pełne butelek, ale są też ławeczki. Oryginalne podłogi, dosyć skromny punkt oczekiwania i schronienia się przed deszczem. A za to takim widokiem.
Hey, it's nice to meet you. Hey, so good to see you.
W pobliżu jest też opuszczony budynek dworcowy, a nikt nie mieszka. Jak również nie wiem kiedy i z jakiego powodu mały obiekcik gospodarczy lub jakiś inny. Jest też toj-toj, ale zupełnie schowany na uboczu. Ciężko tu się w sumie dostać. Gdzieś tam daleko sięga. O, przed chwilą odkryłem tablicę, na której jest zdjęcie tego budyneczku, o którym przed chwilą mówiłem.
Miejscówka jest dziewicza, jak dotąd nieeksplorowana, jeżeli chodzi o noclegi, a nie ma zakazów postoju w tym miejscu, więc jest olbrzymi potencjał, żeby się tu zdrzemnąć, bo jak pójdziemy sobie w tamtą stronę, to natrafimy na kolejowy tunel. Tam oczywiście jest zapora. Tam. No i sam zbiornik wodny z widokiem na góry. Wciąż jest śnieg, mimo tego, że mamy dzisiaj 4 czerwca. A zaledwie 200 metrów od miejsca naszego noclegu taki oto wjazd do tunelu. Solidny, poniemiecki, kamienny, betonowy tunel. Zaledwie 200 metrów od dworca. Tunel jest ciemny, ale oczywiście można go przejść na drugą stronę. Bu, bu. O, fajne echo. Spokojnie, nic nie manipulowałem przy dźwięku. To po prostu pogłos tunelu. Próba mikrofonu? Niemożliwe! Żartownisie. No i tam właśnie spaliśmy. Na dworcu. Natomiast teraz chodzę sobie po zaporze Pilchowice. Bardzo fajna, stara zapora z początku XX wieku. Prawie 300 metrów długości, ponad 60 metrów wysokości. Piękna konstrukcja. Na dole są super budynki, więc warto tu przyjechać nawet tylko dla takich widoków. Zresztą sami zobaczcie. Fantastycznie, że to wszystko przetrwało wojnę. Szczególnie rok 45. Mam nadzieję, że przekonałem Was do przyjazdu i nocowania w tym miejscu. Jeżeli tak, to zachęcam do polajkowania wideo, subskrybowania i śledzenia nas na YouTubie. Nie tylko Instagram, blog, Facebook. Na razie.